Cześć, witam was bardzo serdecznie, a raczej intro. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku FIFA szesnaście. To jest już szósty odcinek, tak? Szósty? Kurde, nie wiem, który. Ósmy. Ósmy odcinek. Zbliżamy się do dziesiątego jubileuszowskiego, czy jakoś tak. <clears throat> Dobra, nagrywam odcinek, dzisiaj jesteśmy sami. Yy, Dobra. Yy, Muszę wam coś powiedzieć. Nie wiem, czy to wrzucę, ale chyba raczej nie. Zrobię to kiedy indziej. Tutaj wczoraj nagrałem odcinek. Była ze mną Oliwka. I yy, po prostu ona miała włączyć nagrywanie, ja miałem zrobić intro, intro, coś takiego. Co nie? No ona nie włączyła nagrywania. Yy, I ja już koń- skończyłem odcinek, patrzę, dopiero zaczął się nagrywać. Wkurzyłem się na maksa. Wygrałem tutaj z nimi trzy zero. Jak ktoś nie wierzy, no to proszę uwierzyć. Proszę mi wierzyć. Gramy dzisiaj sobie e, pucharowy mecz z jakimiś ciulkami. Dobra. <clears throat> Lecimy. E, pozdrawiam tutaj mojego kolegę Kacper K. Wielkie dzięki za wsparcie. E, myślę, że to oglądasz. Lukas, dobra, Egipt, spoko, koko. Dobra. Aha, dobra. Dzisiaj jest, nie wiem kiedy to wrzucę, ale dzisiaj jest wielki dzień. Polska, Czechy we Wrocławiu, jedenastego listopada dwa tysiące piętnastego rok, siedemnasty dzień. Jest wtorek. Tak? Wtorek? Wtorek. Jadę na mecz. Jeżeli będzie jakaś katastrofa i nie będę nagrywał odcinku, oczywiście to w żartach przez miesiąc, także to znaczy, że zginęłem. Nie no, żartuję. I jak zginęłem, to czcijcie tę godzinę, w której, tę godzinę, w której to mówię, macie ją czcić. Minuta, dwie minuty dwadzieścia dwie, tom. Ten czas macie czcić, czyli dwie godziny dwadzieścia dwie minuty. Tak? Tak, druga. Zróbmy tak, że jak umrę o drugiej dwadzieścia dwie, czcicie tą godzinę i tą minutę. Dobra, jestem rozczarowany brakiem gry. Hej, pech. Kurt. Jakie nazwisko? Imię znaczy się. No dobra, gramy, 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 gramy do boju, do boju. Zjadłem cytrynkę, ale w następnym odcinku obiecuję, że zjem cytrynkę, zjem cytrynkę. Może coś dłuższego nagram i już bez niej.
Aha, co do czego, co z czym. Yy, najprawdopodobniej w tą sobotę przyjdzie do mnie... Nie, w tą sobotę nie była turniej, no kurde, ale fail. No nie wiem, może w piątek przyjedzie do mnie kolega i może za, ze mną zgodzi się nagrać odcinek. Nie wiem, który to będzie z moich kolegów, ale na pewno jakiś będzie, także postaram się nagrać z nim odcinek. Albo nie, róbmy tak. Dobijamy pięć łapek w górę. Hmm, pięć, pięćdziesiąt pięć łapek, nie no, żartuję. Zróbmy, do sukcesu dochodzi się powoli, także my dojdziemy też do sukcesu bardzo powoli, ale dojdziemy. pięć łapek w górę, lecę z następnym odcinkiem z jakimś z moich kolesi. I żrem i jem cytrynkę. Także pięć łapek w górę i robię odcinek z kolegą, w którym jem cytrynę i gram oczywiście po przegranej, kiedy któryś z nas je cytrynę. Chyba że zremisujemy, no to oboje jemy cytrynę. Dobra. Co, gramy, nie? <clears throat> Myślę, że nie będziemy mieli dzisiaj większych problemów. Zagramy sobie już tam paru naszych zawodników wróciło, także zagra, zagrają oni w dzisiejszym spotkaniu. Eden Hazard. A tymi gościami będzie Oskar. Między innymi. Przepraszam. Lumba. Taki tyle. Dziwne. Dobra, gramy. Kurde, Demus Karaman bez siły. Też jestem bez mózgu. Dobra, gramy, nie będę zamulał. Aha, i tak jak mówiłem, piszcie, czy chcecie mieć dłuższe odcinki, czy takie po piętnastominutowe, nie, wie, nie więcej, około piętnastu minut.
Zapraszamy Państwa serdecznie na trzecią kolejkę Pucharu Mistrzów. Drużyny, jak widzimy, są już gotowe. Za chwilę sędzia zacznie spotkanie.
Piszcie, bo to naprawdę yy,
Komentują Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Drużyny chcą mieć na półmetku fazy grupowej solidny dorobek punktowy, więc możemy spodziewać się odważnej, ofensywnej gry.
no, dla mnie będzie lepiej wiedzieć, czy wam się podoba taki dłuższy odcinek, czy taki krótszy.
W dzisiejszym meczu, patrząc na gra przeciwko Chelsea.
No, jak dla mnie lepiej by było, żeby ten odcinek był krótszy, bo też przychodzę ze szkoły, jestem zmęczony, czy oczywiście nie zawsze, nie, bo zawsze do szkoły też nie chodzę. Znaczy, często chodzę do szkoły, nie, żeby tam nie było, że nie chodzi do szkoły.
John Terry dobrze zablokował przy linii bocznej.
Nie chodzę do szkoły, ale no jak jestem chory albo jakieś wakacje mam, znaczy ferie, coś tam, długi weekend, nie?
Diego Costa. Lucas.
Bo wolny od szkoły.
Oscar.
No to oczywiście nie jestem zmęczony. Chociaż mogę być zmęczony, jak pomagam tacie, mamie i tak dalej.
Także, ale myślę, dobra, przejdę do rzeczy.
Szaleńcza atakuje obrońcę.
Piszcie w, w komentarzach, jakie byście chcieli odcinki minutowe,
No, świetnie go ograł. Dobre przejęcie piłki, teraz przed
czy długie, czy jakieś krótkie. Nie wiem, ja nie mam pojęcia. Jak ja oglądam innych youtuberów, to podobają mi się te krótsze.
Diego Costa.
Naprawdę. No podobają mi się krótsze, bo e, zazwyczaj wy oglądacie tak, jak jest taki długi odcinek, to zazwyczaj przewijacie jakiś tam nudny moment.
Rozstrzegł ten faul i wślizg arbiter będzie rzut wolny.
Ja tak sam robię, naprawdę. Naprawdę.
Oscar.
Co myślę naprawdę?
Lucas. Fabregas.
No patrz, no patrz, patrz jak mu zagram, no to za gałgan.
Daleko wybijają. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu.
Intro.
Opuszcza piłka boisko, rozpocznie bramka.
Dobra, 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 ziomeczki, gramy dalej. Ziemniaczki. Przepraszam, że coś tak skrzypi czasami na odcinku, ale to moje nieznośne krzesło.
Oscar.
Oskar, Oskar leci.
Oddaje strzał. Oscar!
Bramka.
Coś niesamowitego, piłka tutaj bramkarza.
No nie wiem. dwudziesta druga minuta, Oskar wpisuje się na listę strzelców. Pięknie, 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 pięknie. Po prostu pięknie.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę w innej kamerze.
<laughs> Może piszcie też w komentarzach jakieś challenge czy coś. Czy coś mam zrobić na odcinku, czy nie, tylko wiecie, takie dla ludzi, dla ludzi.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
Bo oczywiście jak będzie jakieś głupie, mm, typu rozbierz się y, albo coś, to no oczywiście nie zrobię tego.
Zobaczymy. Efektowne, świetne podania i dokładne. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału.
Ale precyzyjnie tak, brawo Szpakowski, bardzo ładny komentarz do tego zagrania.
No, błąd, strata.
Dawaj, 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 czyli, czyli, czyli po, ale ich zrobiłem.
Oskar. Diego Costa.
No ja, kurde! Chciałem podać do Hazarda, ale zdecydowałem, żeby uderzyć.
Rzut rożny dla Chelsea.
To jest Fabregas. Fabregas, dośrodkowanie i gówno z tego. A, a. Nie, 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 nie. Noż, noż ty.
Mamy centrę. Gra zostanie wznowiona od rzutu rożnego.
Aha, i też możecie mi napisać w komentarzach, czy chcielibyście jakąś tam muzyczkę randomową, żeby tam sobie po cichutku w tle leciała, tak jakbym e, zamilkł, to żeby coś tam było, nie?
Lucas.
Jakaś muzyczka czy coś. Nie. Tylko nie piszcie mi, jak, jakich muzy-, jakie byście muzyki chcieli, żebym dawał na odcinek, błagam, tego nie piszcie.
Czytelne podanie, zbyt czytelne przynajmniej dla niego. Lucas. Nieporozumienie i strata piłki.
Ja wybiorę z radia jakąś, będzie leciała sobie randomowo muza.
Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu.
Muza, guza, a jak będzie mi się podobała, to podgłoszę na maksa.
Oskar.
Diego Costa.
Ale się obrócił, to jest karny. No patrz, jak się przedzierał, patrz, jak się przedzierał, a ten gałgan piłkę zabrał.
Dobrze, ładnie i to ważne skutecznie odebrał.
Ale patrz, patrz, wrócił.
Gary Cahill.
Wrócił. Cztery. Zagranie do Aspiego. Aspi do Hazarda.
Hazard.
Hazard linią do Aspiego.
Czeka teraz na partnerów.
Aspi będzie dośrodkowywał.
Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie.
Mm, tak, tak, tak. Ekstra, ekstra, ekstra do boju, do boju. Już się nie mogę doczekać. Jak pójdę na mecz Polaków, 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 Polaków. Aha, już w najbliższym czasie, w najbliższym, nie w tym tygodniu, ale już myślę, że w następnym będę miał kamerkę.
Diego Costa słusznie interweniuje.
No, ale gałgan nie trafił. Ja się zabiję. No, ja się zabiję. No po prostu no nie wierzę.
jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania.
Jak tam jesteśmy z czasem? O Jezus Maria, ale ten odcinek długi jest. Ja dopiero dziesięć minut, a ja dopiero pierwszą połowę nagrywam. Ja pierniczę. Przecież w dwudziestu minut, w dwudziestu minutach się nie zmieszczę. Nie no, może się zmieszczę. Nie będę przesadzał.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa.
O, wiem. Może zaproszę na odcinek swojego kuzyna Haxwella, Haxwella, Haxwella,
Do końca drugiej połowy już niewiele. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Zaczyna się druga połowa.
Hax, Hax, Haxwell.
To trzeci mecz w grupie, czyli poznajemy już ostatniego z przeciwników.
Hack, Hack, Haxwell. Hack, Hack, Haxwell.
Teraz trzeba uspokoić nerwy i go pokonać.
Przepraszam. Przepraszam. Odbiłem palmę. Przepraszam. No, przepraszam. No, przepraszam, no.
John Terry. Dobrze, uwolnił się spod opieki.
Ten zanim dobiegnie, to rok minie.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. Mamy out.
Brawo, brawo, brawo!
Za chwilę wznowienie gry.
Jedziesz, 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 jedziesz.
Ale znakomicie!
Czcijcie tę minutę. Druga godzina. Zawsze jak będziecie oglądali odcinek i będzie to minuta dwadzieścia dwie, dwie minuty i dwadzieścia dwie sekundy, chyba sekundy, to klaskajcie.
Czy Henryka będzie rzut wolny, choć atak zapowiadał się znakomicie. Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. Nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie.
Klaskajcie. Jak oczywiście umrę. Ale nie, no nie ma się co bać. Fajnie jak umrę, jak mnie wysadzą w kosmos te turasy głupie, to będę widział ziemię z góry.
Oscar.
Przynajmniej.
Dobre przejęcie, brawo.
<laughs> Nie no, żartuję. Trzeba być dobrej myśli.
Strata rywali przy piłce Chelsea. Piłkarz nadal leży na murawie.
To mi wygląda na jasną
No, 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 no nie wierzę!
piętnaście.
Nie wierzę! No i mi się pad wyłączył, no ekstra, no. Ja nie wierzę. Zaraz będzie kurde dwudziesta minuta i on jeszcze odcinka nie skończył. Jezus Maria, co za gałgan. Dobra zmiana, Oskar, nie sraj żarem pod siebie, bo będziesz cię coś piekło. Mikel, dobra, chodź Mikel, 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 Mikel. Wiecie tak, Mikel, Mikel.
No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany. Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik. Są partnerzy obok niego.
Tak, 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 rysy, rysy.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce.
Dawaj Murzyn! Murzyn, Murzyna.
Wspaniałe podanie, ale szansa.
<laughs> Ja myślałem, że trafi mi.
Jeśli był spalony, to minimalny.
Minimalny, ale minimalny, ale spalany.
Prowadzą w drugiej połowie, trener zdecyduje się na zmianę.
Co ja dopiero jeden zero?
No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu.
Wstyd, hańba. Hańba.
Fabregas.
Dawaj, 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 dawaj. Skurczcie. No, potknął się.
Uderza!
No i mamy dwa zero, no proszę państwa, jak gwiazdka z nieba. Chcesz gwiazdkę z nieba? Chcę. Chcesz? Chcę. Chcesz? Chcę, chcę, chcę. I mam bramkę, no. dwa zero. Chcę, chcę. Chcę, chcę. Chcemy go. Jeszcze jednego. O, Chelsea jeszcze jednego. Pele. Ciekawe, czy to Bele.
Trener szykuje zmiany, zawodnicy już czekają przy linii bocznej. I jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
Ależ to teraz...
Dobra okazja.
No karny ręka przecież! Piszcie ręka sędzia, ręka, karny, czerwień, kartka. Nie no, napiszcie w komentarzach, była ręka, była ręka. Teraz wszyscy piszą pięć sekund, raz. Piszemy, macie pięć sekund, żeby napisać ręka w komentarzach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Już.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Diego Costa.
Ja, ja wiem, ja, ja wiem, że ty wiesz, że ja jestem zwierz.
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
W tym momencie akurat wrzucam odcinek. Dla waszej wiadomości. W minucie na włosy sprawdzam. osiemdziesiąty pierwszy. <laughs>
Uderzenie
Ale by bronił Casillas mały. Ale wiecie co? Jestem załamany tym, że we Wrocławiu nie będzie lewego Lewandowskiego. Na tym meczu nie będzie grał. Fabiańskiego, że nie będzie, że nie będzie grał.
Diego Costa.
No i pięknie, no i trzy zero, proszę Państwa, Costa, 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 dobra, mniejsza z tym. Lewand, szkoda, że nie będzie Lewandowskiego, no bo te największe gwiazdy jednak co robią robotę, no nie będzie ich Fabiański, Krychowiak, Lewandowski, no i Błaszczykowski, no ale Błaszczykowski na pewno by był, gdyby nie kontuzja.
Obejrzyjcie tę bramkę ponownie i negocjacja karnego. Kolejny gol
Tak, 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 ja wiem, ja wiem, że ty wiesz. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, nie, nie wiem. Z buta wjeżdżam. Budź. Jednym strzałem wyłamuję drzwi.
Dobre to podanie głową. Matuidi.
No panie sędzio, ja bramę strzelam. Tak, bramka. Hmm.
Koniec spotkania.
Nie doleciała piłka do bramki, nie doleciała. Pewnie dwudziesta minuta już.
Zwycięstwo tej drużyny.
No, szesnasta.
I
Dobra, nie wiem, dobra, gramy jeszcze jeden mecz. <laughs>
zupełnie.
Tak, gramy. Gramy. A zobaczymy co tam, jak tam. Aha, tak jak jeszcze raz powtarzam, wiem, że was męczę, w każdym odcinku mówię to. Piszcie w komentarzach, kogo kupić na rundę wiosenną, bo nie mam zawodników. Piszcie, piszcie w komentarzach, kogo jakiegoś dobrego. Dobra, jeszcze raz to powiem, piszcie jakiegoś typa, który by mógł się przydać. No to co, także do następnego odcinka chyba, co? Tak, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć, aha, i też oczywiście mile widziane łapki w górę, suby, komentarze, trzymajcie się.